Kula Lundy.
Uważaj, nie wiemy, jaką ma moc.
Naprawdę sądzisz, że wysłałaby nas po nią, gdyby miała nas ukatrupić? Zanieśmy jej to i już.
Ciekawe. A, to tak. Więcej znaków sług Seidr. Towarzysze Gunhildy muszą być blisko. Spójrz, co zrobili z tym miejscem.
Kolejny fragment starego pancerza Lundy. To już prawie pełny zestaw.
Coś nowego?
Spójrz tam. To te zagubione duchy Seidr. Przyjaciele Gunhildy.
Nie wyglądają już tak przyjaźnie, prawda?
Bieg zewnętrzny.
I tyle!
Musisz się bronić! Wybuchnie, uważaj!
To już chyba wszystkie.
Niech to. Znałam te dusze. Nie sądziłam, że będą na tyle głupie, by igrać z magią Seidr.
Nie miały wyjścia.
A teraz nie żyją. Żegnajcie.
Obwiniasz się.
No i?
To nie ukoi twojego bólu.
Wracajmy do Gunhildy. Chyba że chcesz mnie dalej pouczać.
Nie chcę.
Strzały pieczęci tu nie pomogą.
Wszystkie fragmenty pancerza Lundy zgarnięte. Podobnie jak ta dziwna kula.
To był dobry pomysł. Co znalazłeś?
O, znam tę minę. Coś dla mnie masz, zgadza się?
Proszę.
O, dziękuję ci, ty mój kochanieńki. Helka tęskniła za swoją piłeczką normalnie przez całą zimę. Uwielbia ją.
Co?
A teraz, jeśli przyniesiesz pozostałe kawałki mojego pancerza, naprawię ci je i to za friko.
Masz rację.
Dobrze, że...
We wszystkich światach z pewnością jest więcej wypaczonych dusz.
Ty to zawsze wiesz, jak kogoś podnieść na duchu, bracie.
Ten herb jest mój.
Po lewej! Wybuchnie! Cofnij się!
Cierpliwość jest cnotą.
O co chodzi?
Proszę, zostawcie mnie w spokoju. Czekam na Freję, wielką uzdrowicielkę.
Jestem tu.
Freja mnie uzdrowi. Jestem jej wierną służką. Na pewno nie opuści mnie w potrzebie.
Jestem Freja. Czego ci trzeba?
Tylko ona może mnie wyleczyć. Mangoldem, błotniakiem i ziarnkowcem.
Musimy jej pomóc.
Domaga się leku, a nie żyje.
Jest uwięziona. Nie wie o własnej śmierci. Jeśli przyniesiemy jej, czego chce, pójdzie dalej.
Jesteś pewna?
Nie zamierzam stać bezczynnie. Potrzebuję mangoldu, błotniaka i ziarnkowca. Poszukajmy ich.
Poznałaś ją? Tę chorą zjawę?
Nie. Był taki czas, że pamiętałam twarze wszystkich swoich wyznawców, ale Bogowie żyją chyba nazbyt długo.
Też tak myślałem.
Mam wszystko, czego trzeba. Wróćmy do chorej zjawy.
Potrafisz leczyć zmarłych?
Obiecałam troszczyć się o swój lud.
Nawet jej nie pamiętasz, ani ona ciebie.
No i?
Wracajmy już do zjawy.
Czyżbyście w końcu...
Zebraliśmy składniki.
Czy to możliwe? Czuję, jak wracają mi siły życiowe. Czuję Freję.
Jestem tu.
Wiedziałam, że wrócisz, mimo że inni przeklinali twoje imię.
Dziękuję. Ale pora odpocząć. Zasłużyłaś na to.
Dziękuję, moja pani. To prawda. Jestem zmęczona.
Ten herb należał do Odyna. To dar od moich poddanych. Niepotrzebnie się trudzili.